Cześć, witajcie kochani. Macie gotowy pamiętnik biblijny i przygotowane kredki kolorowe albo jakieś mazaczki, wszystko? No to jak jesteście gotowi, to ja już Wam pokażę, co dzisiaj mamy za fragment. Ciekawa jestem, czy Wy w ogóle rozpoznacie, kto to jest. Co to za postać, co to za fragment, w ogóle kto to jest taki? Ja jestem ciekawa, czy wiecie, co to jest za postać, co to jest za wielki święty. Święty apostoł, który naprawdę działał wielkie rzeczy, to jest święty Paweł. Ja wam przeczytam teraz fragment, co takiego się wydarzyło. Z Dziejów Apostolskich, to jest rozdział 9, wersy od 1 do 9. Szaweł ciągle jeszcze siał grozę i dyszał żądzą zabijania uczniów pańskich. Udał się do arcykapłana i poprosił go o listy do synagog w Damaszku, aby mógł uwięzić i przyprowadzić do Jeruzalem mężczyzn i kobiety, zwolenników tej drogi, jeśli by jakiś znalazł. Gdy zbliżał się już w swojej podróży do Damaszku, olśniła go nagle światłość z nieba, a gdy upadł na ziemię, usłyszał głos, który mówił: Szawle, Szawle, dlaczego mnie prześladujesz? Kto jesteś, Panie? Powiedział, a on: Ja jestem Jezus, którego ty prześladujesz. Wstań i wejdź do miasta, tam ci powiedzą, co masz czynić. Ludzie, którzy mu towarzyszyli w drodze, oniemieli ze zdumienia. Słyszeli bowiem głos, lecz nie widzieli nikogo. Szaweł podniósł się z ziemi, a kiedy otworzył oczy, nic nie widział. Zaprowadzili go więc do Damaszku, trzymając za ręce. Przez 3 dni nic nie widział i ani nie jadł, ani nie pił. To jest niesamowita historia świętego Pawła, wielkiego apostoła, który właśnie się nawrócił. Takie miał spotkanie z Panem Bogiem, że został oślepiony światłością z nieba. Więc teraz narysujemy Pawła, który go tak ta światłość go oślepia. Zaczniemy właśnie może od takiej jego tutaj głowy. Tutaj będzie fragment jego brody. I tutaj będą te ręce, które zasłaniają się, bo ta światłość jest taka ogromna. O, palce. 3, 4 i tutaj jest. O. Światłość jest tak duża, że on nie był w stanie jakby sobie poradzić z tym światłem i został oślepiony, że nic nie widział.
Tu są brwi, tutaj takie oczy, które o, jakieś takie właśnie, tutaj mogą być takie, tutaj on taką minę ma właśnie, bo nie wie, co się w ogóle dzieje, o co chodzi. On tutaj najpierw w ogóle uważał, że właśnie ci, którzy wyznają Pana Jezusa, to w ogóle jest jakaś chyba bzdura. Ale właśnie to był jego moment, gdzie Pan Jezus mu powiedział: Szawle, Szawle, bo najpierw on miał na imię Szaweł, a później stwierdził, że właśnie zmieni to imię na Paweł. Czyli Paweł to znaczy malutki, więc chciał być jednym z najmniejszych apostołów i służyć Panu Jezusowi. Tutaj właśnie upadł na tą ziemię, więc tutaj właśnie tak na kolanach, o, tutaj jego noga, stopa i but. Właśnie. I teraz tutaj jest jakaś, może być trawa. I tu za chwilę narysujemy taką światłość z nieba. O, ale napiszemy najpierw ten fragment. Gdy zbliżał się do Damaszku, czyli on jechał do Damaszku, zbliżał się do Damaszku. Olśniła go nagle. Śniła go nagle. Czasami też niektórzy myślą, że on w niektórych obrazach też jest tak, że ten święty Paweł spadł z konia, ale właśnie to też niektórzy artyści tak rysują, są takie słynne obrazy, ale ja tutaj narysowałam, że on po prostu upadł na tą ziemię. Olśniła go światłość z nieba. Także naprawdę oślepł i później on poszedł do tego Damaszku i tam spotkał jednego właśnie z uczniów Pana Jezusa i ten uczeń się nad nim pomodlił i odzyskał wzrok. Ja tutaj, zobaczcie, tak narysuję, że ten żółty kolor zrobię, że on przenika jakby właśnie tutaj jakby całego świętego Pawła. O, zobaczcie, że to jest taka olśniewająca, ogromna światłość. To jest, wiecie, czasami nie jest tak fajnie, jak ktoś nam świeci na przykład latarką w oczy i też się zasłaniamy, a tu się nie dało nic ukryć, bo to było takie wielkie słońce, że nawet jak widzimy, że on próbował tymi rękami się zasłaniać, to no nic się nie udało. Oślepł po prostu, ale zrozumiał, że właśnie robił źle, bo on prześladował wyznawców Pana Jezusa. I później został wielkim ewangelizatorem i też znamy jego listy, pisał listy właśnie do różnych wspólnot, do kościołów. I też my w naszym projekcie Moja Biblia też czytaliśmy różne fragmenty z jego listów, więc to jest święty Paweł, wielki człowiek, ale też musiał przejść swoją drogę nawrócenia.
Zobaczcie, tutaj jakby ja nawet nie mam za dużo do kolorowania, bo ta światłość jest tak ogromna, że ja po prostu tutaj gdzieś mniej więcej o, zrobię takie kolorki, bo wszędzie jest właśnie ta światłość. I tylko zrobię tutaj trawkę, że on upadł na ziemię. O. I zaraz i jeszcze jakieś tam delikatne niebo właśnie, o tak, ta światłość. I też ludzie, którzy byli wokół, słyszeli głos, ale też nic nie widzieli, więc też byli chyba bardzo zdziwieni, ale właśnie ten święty Paweł zrozumiał, że to Pan Jezus do niego mówi i że właśnie teraz go zaprasza do wielkiej przygody, do miłości z Panem Jezusem i do niezwykłej przygody ewangelizacji. To jest święty Paweł, którego oślepiła światłość. Gdy zbliżał się do Damaszku, olśniła go nagle światłość z nieba. I przemówił do niego Pan Jezus. To jest historia świętego Pawła, jego nawrócenia. To jest dzisiejszy nasz fragment. A ja jak zawsze przypominam, że nasz projekt Moja Biblia jest w poniedziałki, środy i piątki. I na koniec pomódlmy się. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Do zobaczenia. Pa, pa!